Witam cię, Palionowa. Dzień doberek. Jak się pani ma?
Posmyrajmy się rączkami.
<laughs> Pal gumę! Bum, bum, bum! Ej.
O co ci chodzi?
Papa, papa. O, kaczuszka.
Nie.
Kaczuszka. Ale dostaniesz z plaskacza. Bum, a bum, a bum. Tak, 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 tak.
No psz.
Wyrzuć ją, wyrzuć, wyrzuć kaczuszkę. Jaką ona ma w ogóle głos? O? No, kaczuszka! Ja pierdzielę. Kaczuszka.
<laughs> Nie mogę ich chwycić.
<laughs> Dawaj.
O.
Yes! Gol! Bum, kaczuszka leży. Moi drodzy, dzisiaj gramy w najbardziej porąbaną grę, w której totalnie nie wiemy, o co chodzi. O, ja ci kręcę, patrz na to!
<laughs> Co?
Człowieka tutaj mam. Czemu on ma kolorowe... Te?
O kurde! Ej, a masz ochotę zagrać...
Jak ja mam go złapać?
Masz ochotę zagrać w szachy?
Szachy? O, zagrajmy w szachy! O nie, ale nie da się pionków ruszać, szkoda. O, zabrałeś tego szkieleta, ja go nie mogłem zabrać.
O, patrz kogo mam. Mam swojego... O, dam go na kanapę. Tak jesteś przystojniacha.
<laughs> Ja nie mogę.
Dobra, idziemy na randkę.
Co Palion gada? Co? Nie, Palion świruje, dobra, ja wychodzę stąd.
Idziemy na randkę.
Jak to? Do... Ej, potrzebujemy jakiegoś gościa z mus mustaszem. Z Mustafą.
Ej, co jest? Ej, nie mogę iść!
Mustafę potrzebujemy.
Ej, nie mogę iść!
Gdzie jest Mustafa?
O, mogę iść.
O, pączek!
Jaki Mustafa?
Chcesz pączek? Bob.
Czekaj.
Bob. Mamy kartę.
Muszę go postawić.
Bo... Co ty odwalasz? O, mamy Mustafę. Nie, to nie jest Mustafa, to jest jakaś inna laska.
Muszę go postawić.
Gdzie jest Mustafa?
A co, ale co to jest Mustafa?
O, tutaj jest Mustafa. Gościu, którego potrzebujemy tą. O, weź tam przejść. O, i mi odblokuj to. O. Nie, musisz mi odblokować to, bo ja nie przejdę.
No, nie.
Odblokuj.
A gdzie to? A tu nie ma. Ej, tu nie ma nic.
Odblokuj!
O.
Odblokuj! Jak się tam...
Ej, czekaj, ja będę stał, dawaj, no.
O, dobra, przeszedłem.
O.
Kozak, dobra. Gitara. O, czaszka. O, bębeny, patrz na to! Ej, ej.
Gdzie ty jesteś?
Bo mordo, kiedy wchodzę tutaj na beat, ty co najwyżej wciskasz mi kit, a ja tutaj śpiewam i się dobrze miewam, bo ty jesteś lamusem, idź lepiej za ciosem, ej.
Ej, gdzie ty? A tutaj! Ej. Jak to wygląda?
<laughs> Kozackie. What? Głowa Boba! Patrz na to! Głowa Boba! Znalazłem głowę Boba.
Ja pierdzielę, to jest creepy. Ej, to jest creepy.
Ty, a co mamy mu zrobić? Co mamy zrobić Bobowi? <laughs> Gramy w koszykówkę? Daj.
Daj do zimnego pomieszczenia.
Albo w piłkę nożną. <laughs> Myślałem, że zapytałem. Piłka nożna, piłka nożna głową Boba. Piłka nożna. Piłka nożna. O kurcze, wstań, wstań, piłka nożna. No nie, zabrałeś mi go. O, o, o.
Kurde, ale tego się kopać nie da.
Da się, da się, będzie gol.
Ręczna.
Nie, rękami, ręka, ręka.
Idź na bramkę, idź, idź na bramkę. Idź na bramkę.
Dawaj. Tutaj jest bramka. Od tego do tego to jest bramka.
Gdzie jest bramka? A może to jest lepiej, to, to, tu.
Co? O, dobra, dobra. Jestem na bramie.
O, o, i.
Dawaj. O!
Jest!
No ale rzucając to se każdy może.
Ale ładnie! Ale ładnie. Ale ładnie.
Rzucając to se każdy może. Pana to. Pana to. I lewo wykiwa wszystkie. Ja, bom!
A nie ma!
Kurczę! Do, do, dośrodkowanie. Bom! Jest! Pięknie. Dobra, Bob. <clears throat> Co?
<laughs> Bobers, co tam u ciebie?
Bobers, Bobers. Trzeba mu wyrwać żebra. Jemu trzeba zrobić przeszczep serca, rozumiesz? Bob musi mieć przeszczep serca.
No to ja, ja, ja to, ja to zrobię.
Panie Bob. Ej, dawaj, ja chciałem to zrobić od dawna, czekaj.
<laughs>
Wymieńmy mu wszystkie organy i wszystko tą głowę, dawaj, zamieniamy głowę na rękę, dawaj.
Głowę na... Dobra, czekaj, stój.
Czekaj, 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 na znak, na znak. Dobra, trzymam, trzy, cztery. Dobrze, dawaj. Jest! Teraz, dawaj, rękę na nogę, dawaj, dawaj, rękę na nogę.
Jezu, co to będzie za istota jakaś powalona, czekaj.
<laughs> Trzy, cztery, okej, dawaj, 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 dawaj.
Ojeju!
Jest! Dawaj, jest! Piękny jesteś, Bob, jesteś najpiękniejszy na świecie.
Ile ma? Przeżył. <laughs> Jak...
Ja nie mogę. Ej, a zamieńmy mu jeszcze jed... <laughs> Zamieńmy mu jeszcze jedną nogę na, na tą rękę tutaj, co ma głowę. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał z dwoma rękami zamiast nóg. Daj, złap e, rę- tą. Nie, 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 nie.
Coś to?
Złap rękę, która jest w głowie. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Okej, masz?
<laughs> Rękę, która jest w głowie. Pa! Cześć, cześć, jestem Bob.
Dawaj, dawaj, bo ja już wyrywam. Trzy. O, dobra. Okej. Okej. Jest! Pięknie.
Kurde!
Dasz radę, dasz radę. Nie! Nie! Nasze arcydzieło! Nie!
Ej, nie dało się, bo jakoś to... Ona była ta, ona się tak gibała, nie wiem.
<laughs> Ale...
O!
Bob, nie!
Czy podobał ci się ten poziom? Był świetny. Głosowałem na ulubione.
Bob! Bob!
Bo spokojnie, Bobix. O, zwyciężono! Spo- pisało zwyciężono, wygraliśmy.
Bob! Bob! I co teraz?
Spokojnie, Tojtek. Wszystko się ułoży.
Ej, to jest jakieś inne zadanie.
Twórca Fonzilla.
Mamy jakieś inne zadanie teraz. Dobra, wychodzimy. Co mamy teraz do zrobienia?
Twórca...
Okej, trzeba kartę. Trzeba panią tutaj jakąś dać. Panią lekarkę.
Dobra. Wbijamy się jak do siebie, a nie da się tak.
Wbijamy jak do siebie. Co my... O, co my tutaj mamy?
Pani lekarka?
O, mam pani lekarkę. Patrz jaka kicia. Kicia. What?
<laughs>
D J. D J na bicie. Ej, słyszysz? Robię bidu diju diju.
Ej, fuck.
<laughs> Ciało to. Łytu tu tu, łytu tu tu.
Lol. Niech se leci piosenka. Hej, idę do góry sprawdzić, co jest.
Ej, a otworzysz mi to?
Co jest u góry?
A, to trzeba, to można zostawić, nie wiedziałem nawet, dobra.
O Jezu, ile to jest rzeczy! Stary.
Bob.
Bob.
Ej, ile tu jest rzeczy?
Bob, idziesz?
Klapę mam.
Dobra, co mamy zrobić?
Ej, tu jest wentylacja! Musimy wejść tu.
O jacie, mamy tyle do wymienienia. Mamy wątrobę, żołądek, jelito cienkie, grube i chude.
A tutaj trzeba iść, dobra. Jezus, gdzie ja jestem?
Co mi podskakujesz, lamusie? Myślisz, że tak po prostu będziesz mi wskakiwał?
Ej, gdzie ty jesteś?
Lamusie jeden, lamusie?
Jezus, ile tu jest rzeczy?
O ja.
To jest, to jest nienormalne.
E, ja dostaję się gdzieś. Co to jest? O ja, tutaj nic nie ma.
Jadę. Jadę.
Czekaj, czy ja zobaczę ciebie tutaj?
O kurde.
Nie ma ciebie tutaj. A gdzie ty jesteś?
Nie, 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 nie.
Okej.
Idę.
Ja idę naprawiać Boba. O nie, to jakąś płytę trzeba mieć.
Idę.
Stary, jakie my mamy płytę tutaj ogarnąć?
Chodź tu do mnie. Ej, zbugowałem się chyba. Ej, zbugowałem się!
Gdzie się zbugowałem?
Pomocy! Zbugowałem się!
O, hot dog! Am, am.
Ej, zbugowałem się.
Ale głodny akurat byłem.
Ej, nie mogę wy... A dobra, wyszedłem. Ja nie mogę, jak się wys...
Hot dog. Am, nam, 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 nam.
Jezu, jak się wystraszyłem.
Am, nam, nam.
Idę do ciebie, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Co jest grane? Nie działa karta?
Działa?
O, teraz działa. A i tak potrzebna jest jakaś inna jeszcze karta.
Chodź. Chodź.
<clears throat> Czekaj, bo do góry, do góry jest potrzebna karta jakaś inna. O, to co to jest?
Idę do ciebie, czekaj.
Ej, gdzie ty tutaj byłeś?
A ty jesteś u, u góry jesteś?
No. Ej, stary, przecież ja się tutaj nie da wejść. O. Ja walę, co tu się odwala?
No, syf, nie?
Co tutaj jest?
<laughs> O kurde, ale creepy szafka.
Dawaj wciśniemy to na raz, zobaczymy, czy coś się wyda.
Czaisz, czaisz, w szafce była ręka.
Ręka była? Ej, ale to weź tą rękę, może się przyda.
Mhm.
<laughs> Zosta- Zamknął mnie! Palion! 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 <laughs> Palion mnie zostawił jak... jak jakiegoś... Ty... A, mam cię!
O nie! O!
Trzymam się za rękę.
Chcesz?
Czekaj, potrzebujemy tutaj tej karty znowu. Po co tą kartę tutaj trzeba mieć? O, ja cię kręcę, ile tutaj donutów?
Idę, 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 biegnę. Biegnę do ciebie, chcę ci pomóc.
Co ja mam tutaj zrobić?
Ale karty! Tylko jak mamy kartę?
Weź tutaj tą kartę, która jest tam przy wejściu.
O.
Ja nie mogę, ja nie ogarniam, co tutaj trzeba zrobić.
Karta przy wejściu.
Ludzie, my się w tej grze po prostu bawimy, nie? My tutaj nie, nie robimy jakichś żadnych zadań, my się po prostu tutaj bawimy.
Poczekaj, poczekaj. Po... O!
Tam była karta na... O, weszło? Weszło? <laughs>
Proszę się nie śmiać.
Upuść, upuść, upuść. Możesz upuścić. Aha. I czekaj.
<laughs> A ty taki dźwięk. Oho.
Czekolada.
<laughs> Oho.
Oho. Chodź, Palion, chodź, chodź.
Czekolada!
Jedz.
O, moje ulubione narzędzie!
Jedz. Co tu jest? Siekiera? Moja, moja, moja.
Siekiera motyka. Chciałbym zabić sobie Boba.
Moja. Mam ją! Oci. Oci. Oci ją. O, to jest łom! Nie, to jest... <laughs> Jak od razu po nią poszedł.
A, moje. Moja.
Uuu.
Moja. Mam.
Ej, tu są strzykawki!
Gdzie jest Bob? Gdzie jest Bob?
Ludzie, my tego zadania nie zrobimy, to jest niemożliwe.
<laughs> Gdzie jest Bob?
Ja wiem, gdzie jest, ale chodź.
Ej, ty jesteś u góry gdzieś?
O, <laughs> zgubił już.
Aha, ja nie mogę, ty jesteś tu.
Ej, chodź tutaj, bo to są strzykawki, one się przydadzą.
Jedna, weź jedną i drugą.
Tu? Ale ja mam siekierkę.
Nie, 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 siekierka musi zostać. Wrócimy tutaj najwyżej jeszcze.
Kurde, nie umiem trafić.
Okej. Dobra.
No.
Jaka trudna mission. Chodź, Palion, chodź.
Ale nie wiem.
Idziesz?
A już wziąłeś? Dobra, biorę.
Już wziąłem jedną. Ty weź tą drugą. Ja idę teraz tutaj, na dół.
Dobra. Musisz, musisz na mnie zaczekać, bo ciężko mi idzie.
Nie! Nie!
Please wait for me.
Nie!
Please wait for me.
Nie! A gdzie jest ta druga karta?
Please wait for me.
Ej!
Nie, trzeba tą samą dać, wiesz?
O lol, tutaj też jest strzykawka?
Trzeba tą samą dać.
E, tak, tak, tutaj, ale tam dalej jest jeszcze jedna potrzebna.
Ej, ty masz tam tą? Ja idę po to.
Weź jeszcze strzykawkę, musimy tamte wziąć jeszcze. No kurczę, nie mogę jej sięgnąć.
Dobra. A myślisz, że przydadzą się?
Zamknij.
Serio?
Tak, tak, bo tam trzeba wszystkie organy wymienić, czaisz bazę? Wszystkie.
Co?
No. Mówię, tam tyle krwi poleci, że to jest rozbój w biały dzień.
No nie ma bata, że my to <laughs> przejdziemy.
Nie ma bata, nie ma bata. Okej.
Nie ma bata na wariata.
Otwórz to. No kurczę, jak to otworzyć? Głupie kartony.
Jeszcze mam dwie strzykawy, ja to muszę... Kurde, operacja jest ciężka ogólnie. Myślałem, że operacje są banalne. A to? To okazuje się niesamowicie ciężkie.
No właśnie. O. Nie ma!
Gdzie ty jesteś?
Laska tutaj sprawdzam, jest laska jakaś.
Laska. Czekaj, jeszcze pójdę tylko po jeden ten teges.
Ale my potrzebujemy jeszcze jakieś karty, żeby tam coś otworzyć. Ja nie wiem, to są tak porąbane rzeczy.
Karty?
O, może tutaj będzie w jakichś szafkach.
A nie...
O, czekaj.
A nie chodzi o... O kartę tą ten teges?
Nie, tutaj nie ma. Tam jest taka, nie, tam jest druga karta.
O...
W sensie trzecia. Piąta, szósta, ósma, dwudziesta.
Co?
Wiesz co?
Wojtek, co... Co ty opowiadasz?
Życie, życie.
Wojtek, co ty opowiadasz?
Ej, a to co to jest? Serce znalazłem!
Wojtek, co ty opowiadasz? Ej, drzwi nie działają!
O nie, ja nie wyjdę!
Drzwi nie działają!
Weź to napraw!
Nie działają drzwi!
Palion! No, co jest grane? O, dobra. Już się bałem.
<laughs> A ty co jest?
Już się bałem.
Troll na wojanie, chodź, chodź.
Dobra, chodźmy, chodźmy, ja mam serce. Dobra, wziąłeś to? O, dobra, wziąłeś.
Kurde, ja mam te strzykawki wszystkie zabrać?
Ja biorę serce.
Ale gdzie jest ten Bob?
Bob jest tutaj.
Tu jest, ja nie mogę.
Tak, tylko że problem w tym, słuchaj.
Powaliło tego Boba do końca. Kurde, niech mi, niech mi wywalają z tym wszystkim.
Problem w tym, że tutaj jest potrzebna jakaś karta, patrz. Widzisz tą kartę?
Nara.
Tutaj jest potrzebna i my jej nie mamy.
Jaką... A, a co to jest w ogóle?
Ej, lol, tutaj coś jest.
Kurde.
Co to jest?
Ej, to jest to samo. Tak samo wygląda, jak to ma być ten.
No.
O co tutaj chodzi? Od czego to jest? Ej, ludy, my tego nie ogarniamy ani trochę, nie?
O kurde. Jezu, jakie to jest ciężkie.
To jest, to trzeba myśleć, ludzie, nie chce nam się.
Ja na razie, albo czekaj, a to? Co? Ej, tu są w ogóle jakieś kable jeszcze, ja nie mogę.
My chcemy... My chcemy tylko medykować Boba. A tam? Nie.
Chcemy tylko, chcemy, od kiedy, kurde, operacje są tak ciężkie?
Wow! Jak to wygląda?
Co? Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs>
Kurczę! Rozwali się to czy nie? Żebra.
Wiesz co? Ja biorę większe środki.
Nigdy nie widziałem... O!
O nie!
Nie, no stary!
O nie! O nie!
<laughs> Nie ma opcji, że my to przejdziemy, dobra.
O nie!
No...
<laughs> Nie, ja mu pomogę!
<laughs>
No weź tą nogę!
A, wyrzuciłem.
Nie, nie, nie! Tojtek!
A!
Tojtek!
A!
On umiera. On umiera! Trzeba mu to szybko włożyć. Tojtek, nie!
Mm, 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 a, a.
Tojtek, nie!
O lol, tutaj coś jest. A co to robi?
Tojtek.
Jakim cudem on tyle żyje?
Tojtek!
Ej, ty go naprawiłeś, nie wierzę, Palion, ty go naprawiłeś.
Tojtek, pomożesz?
<laughs>
To jest niesamowite. Czemu ty mu nogę odciąłeś?
Sam się prosił.
Ja pierniczę.
<gasps> Ej, czekaj. A to nie trzeba? O, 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 o!
Kurde, wepcham mu to tam. Gdzie ty jesteś?
O! Chyba wiem, co trzeba zrobić.
Gdzie ty jesteś?
Daj ten młotek.
Co?
Daj ten młotek.
Młot?
O, ja cię kręcę, jeżeli ja na to... Daj, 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 czekaj.
Chodźmy.
Dobra, dawaj. Wybij szybę w tej tutaj, albo dobra, daj.
Serio?
Czekaj, daj, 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 dobra, daj. Daj, spróbuję.
Nie, nie da się, nie da się, nie da się. Niestety, ale się nie da. <laughs>
Kurczę, no. Ja nie wiem, ja nie wiem w takim razie, co mamy zrobić.
Kurde. <laughs> Jak ty walisz to?
<laughs>
Nie, nie, nie przejdziemy tego, nie potrafimy.
Nie potrafimy.
My po prostu to i tak tego nie potrafimy zrobić, wiesz co?
Tu trzeba coś zrobić, to coś na pewno...
Ja się poddaję.
My potrzebujemy tą płytę. Ja nie rozumiem, po co płyta jest komu.
Ale ja nie wiem, bo tam...
Światło?
W normalnych szpitalach czegoś takiego nie ma, halo.
W normalnych szpitalach wszystkie rzeczy są na miejscu.
Czegoś takiego... Czegoś takiego nie ma. Pa, on żyje normalnie.
Ej, czekaj. A to?
On żyje. Co to, to, to? Poka.
Ta maszyna, która tutaj gra? Nie, nie.
To...
<laughs> Ale ona grała, świetne.
Nie, no nie.
Dobra, czekaj.
<laughs> Ej no... Hmm.
Tu naprawdę nic nie ma? A może coś pominęliśmy?
Tu! Tu może. Nie no, niemożliwe to jest.
To jest niesamowite. A ja tu w ogóle prąd trzeba, patrz, trzeba do prądu jeszcze dać. Nie, to jest zbyt złożona mapa, Tojtek.
To jest zbyt złożona mapa.
To nawet nie ma prądu, Tojtek.
Zgadzam się, to jest zbyt złożona mapa.
Nie, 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 Tojtek, wiesz co?
Co?
Mam okazję, mam okazję się <laughs> poddać. Mam okazję się poddać.
Gdzie?
To nie jest to, Tojtek, to nie jest to.
To jest to.
To nie jest to, Tojtek.
A gdzie jest to coś potrzebne do elektryki?
Pokazać ci dużą monetę tutaj.
A.
To nie jest to, Tojtek. To jest tylko światełko.
<laughs> A ty masz dużą monetę.
<laughs> Masz zapłata.
O Jezu, ta twarz Boba!
Ej, to jest twarz Boba!
Co, co, co ty otworzyłeś tak w ten sposób?
Nic.
A to skąd to masz?
No z, z tego otworu tam. Tam. Tam, gdzie ten elektryczność była, wiesz?
A, a może jest gdzieś taki właśnie otwór jak tutaj był?
Ja... Nie, nie, nie.
Czy tutaj nie?
Nie, nie, nie.
Była!
<laughs>
A ja może tam trzeba gdzieś? Ludy, naprawdę.
Ej! Ej, patrz to! Ej, chodź tutaj, wejdź tutaj do tego pokoju.
Co? Co? Co?
Wejdź do tego pokoju.
Co to jest? No daj mi wejść! Co ty odwalasz? Wszedłeś na to? Ej, lol, latamy!
Ja nie wszedłem. Trzymam się ręką. Ej, no nie wiem, Tojtek.
Co jest grane? Palion!
Nie wiem, nie przejdziemy tego.
Palion! Nie przejdziemy, ale przynajmniej zabawa jest fajna.
Przepraszamy, widzowie. <laughs> Przepraszam.
Czekaj, a ja nie rozumiem, no kurczę, kto robi takie głupie mapy, w których trzeba myśleć?
Tojtek. Po co my gramy w takie głupie mapy? <laughs> Tojtek.
Po co grałem w ogóle w tą grę? To jest pytanie.
O nie.
Co ja naprawdę nie rozumiem.
A! O nie!
Uciąłeś?
Żryj tą nogę!
O lol, on ma pięćdziesiąt pięć!
<laughs>
Ej, czekaj, a może gdzieś tu? No nie.
A masz! Dobra, wiesz co?
Czekaj, czekaj, czekaj!
Tojtek, ja...
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Po co to tutaj jest? Ach.
Tojtek, po co ci ta piła? Tojtek, ty chyba nie chcesz go zabić.
Co? Nie, ja chciałem piłą go.
<laughs>
Ej, jestem z tyłu widoczny.
Wiesz, co się stało? Rzuciłem w niego meblem i gdzieś tam dostał. <laughs>
Ja nie mogę.
No nie wiem, kurde, nie nadajemy się do, do, do hospitaliz- hospitalizowania ludzi.
Nie nadajemy się, jesteśmy do niczego w tą grę. Do niczego.
Niestety, przykro.
Jeżeli traficie na nas jako lekarzy, nie polecamy siebie, to od razu powiemy.
Przykro nam. To współczuję, współczuję z bomby.
Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba.
Co to jest?
Ej, to jest Among Us!
Ja!
Nie. Ej, Among Us normalnie, dawaj. Lecimy. Czemu tu są trzy pomieszczenia?
No ale jak...
Organ, coś tam.
I co, mamy go zabić?
Ja to bym go zabił, czekaj. A to co to jest? Jakieś pstryczki.
Daj mi tą swoją głowę, śmietniku.
Ale tu jest, to jest, wygląda to na easy, bo tam jest dużo strzykawek, nie trzeba przynajmniej po strzykawki iść. Ej lol, a to co to jest?
Na razie wnętrzności.
Co to jest?
Wnę... Na razie wnętrzności.
Co to za muzyczka? Ja walę. Co ty, czy ty mu wyjmujesz z wnętrzności? Co to jest?
Ej, leci.
What? Na co ja trafiłem?
O Jezu, coś, coś zniszczyłem.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, w ogóle jakieś pomieszczenie, co jest grane?
Jara się wszystko, jara się, jara.
Halo?
O co tu chodzi? Powiedz mi, Tojtek. Powiedz mi, Tojtek, gdzie ty jesteś?
Ej, stary, ja nie mam jakiejś... Ej, tu jest jakieś hasło. zero trzy, o, zero
Czemu się zamknęły drzwi? Among Us.
jeden.
To jest Among Us w tym w ogóle, nie mogę.
No złap to, ja nie mogę.
Surgeon Simulator.
O, dwa trzy.
Jakie dziwne.
I co?
<laughs>
No zero trzy wpisałem. To też miała zero trzy.
Ej, a gdzie ty jesteś?
To powinno działać. E, ja nie wiem, co ja odwalam.
Gdzie ty jesteś?
Ja robię jakieś dziwne rzeczy.
A to ty!
To ja. <laughs> Co to? O, to jest ta potrzebna. Czekaj, czekaj. O. O co chodzi?
Jezu, jaki dźwięk!
Weź to tam włóż. O, nie ma drugi raz takiego odgłosu. A to co to jest? Ej, a połóżmy tutaj piernika.
<laughs> To jest pączek. To jest pączek!
<laughs>
Pierni... Piernika pada, nie mogę. Co jest grane?
Co się stało? <laughs> Wyjąłeś mu organy pewnie i tracił krew.
Co jest grane? <laughs>
Ludzie, jesteśmy najgorszymi lekarzami, jacy kiedykolwiek istnieli.
On tam w środku w brzuchu nic nie miał.
Ja. Ja <laughs> nic nie miał? Czemu ja tego nie zobaczyłem?
<laughs>
Ale przynajmniej zobaczyłem Boba, który ma ręce w nogach.
Po prostu...
Więc dobra, starczy, bo jeszcze będziemy za bardzo profesjonalnymi lekarzami, słuchaj.
Po prostu w sumie zginął. <laughs> A, profesjonal...
Mm.
Co to jest?
<laughs> I to nie wiem, naprawdę. What?
O! Dziękuję za oglądanie, dziękuję!
Dziękujemy! Moi drodzy! Nie musicie tak klaszczeć, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Ja nie mogę, co tu się dzieje?
Woo! Woo!